Witam serdecznie, witam was bardzo serdecznie, jeszcze raz, witam. Nazywam się Rafał, to jest yy, vlog na moim kanale. Długa była przerwa, bo wiecie, no gameplaye, gry nagrywałem, dużo po prostu gier nagrywałem na kanale. No i po prostu musiałem zrobić przerwę od vlogów, niestety. Ale no i jakoś tak wyszło po prostu, że skupiłem się na vlogach. Ale później musiałem po prostu się skupić na gier, bo gier nie było jeszcze na kanale, a dużo właśnie widzów powiedziało, yy, mówiło, że kiedy gameplaye, kiedy gry będą na kanale, ale było i jest dalej, będzie. Yy, no i tak, a potem dostałem komentarze od was, kiedy vlogi będą na kanale. No to macie vloga. Yy, no i tak, czemu jest taka aktywność trochę słaba u mnie na kanale? No dlatego, że yy, no po prostu, wiecie, mam dużo nauki. Yy, niestety, wam powiem. Jest jesień, jest trochę zimno już nagrywanie tych vlogów, ale dzisiaj tak wyjątkowo nagrywam, bo no po prostu mam wolne od pracy. Yy, no i pomyślałem sobie, że dobra, no pójdę na spacer, coś nagram, jakiś odcinek fajny. I mi się udało też nagrać, wam powiem, ale no po prostu chciałem to nagrać, bo miałem w to planie ogólnie też nagrać takiego vloga fajnego, dobrego. Ale no po prostu nie miałem kiedy, bo po prostu dużo nauki miałem w tym tygodniu. Ogólnie miałem dużo też nauki, bo wiecie, no nauka, nauka, nauka i praca, sprzątanie. I trochę to, trochę zeszło, to wam powiem, ale no wraca, wraca to. Jak wam mówiłem, będę się starał, będę się starał teraz nagrywać, wam powiem, mm, gry. Na razie, na razie nic nie planuję, żadnych tych vlogów na razie. Yy, a może też na zimę, też jak będzie zima, to też może też coś fajnego coś nagram. Zobaczymy, może w grudniu coś mi się uda nagrać jakiegoś pięknego vloga. Wam powiem. Yy, no i tak. No i chyba było tyle ode, ode mnie w tego vlogu. Jak wam się podobało, to zostawcie koniecznie kciuka w górę. Yy, no i wam życzę miłego weekendu. I na razie, widzowie moi kochani. Serdecznie was pozdrawiam wszystkich widzowie i na razie trzymajcie się ciepło i widzimy się już niedługo na kolejnych może vlogach. Zobaczymy, jak to będzie i trzymaj się ciepło, hej.